Dzień dobry Państwu. <clears throat> Kiedy się człowiek potknie albo skaleczy, woła o kurwa. To cudowne, lapidarne słowo wyraża jakże wiele uczuć, począwszy od zafascynowania, rozczarowania, poprzez zdziwienie, fascynację, a na radości i satysfakcji kończąc. Przeciętny Polak w rozmowie z przyjacielem opowiada na przykład: idę sobie stary przez ulicę, patrzę, tam taka dupa, o kurwa. Kurwa może również występować w charakterze interpunktora, czyli zwykłego przecinka na przykład. Przychodzi kurwa do niego, patrzy kurwa, a tam jego żona. No i, i, i się kurwa wkurwiłem, no nie? Czasem kurwa zastępuje tytuł naukowy lub służbowy, gdy nie wiemy, jak się zwrócić do jakiejś osoby płci żeńskiej. Chodź tu kurwo jedna! Czy jako przerwy na zastanowienie. Czekaj, czy ja kurwa lubię poziomki? Wyobraźmy sobie, jak ubogi byłby słownik przeciętnego Polaka bez prostej kurwy. Idziemy sobie przez ulicę, potykamy się nagle i mówimy do siebie. Bardzo mnie irytują nierówności chodnika, które znienacka narażają mnie na upadek. Nasuwa mi to złe myśli o władzach gminy. Wszystkie te i o wiele jeszcze bogatsze treści i emocje wyraża proste o kurwa, które wyczerpuje sprawę. Gdyby Polakom zakazać kurwy, niektórzy z nich przestaliby w ogóle mówić, gdyż nie umieliby wyrazić inaczej swoich uczuć. Cała Polska zaczęłaby porozumiewać się na migi i gesty. Doprowadziłoby to do nerwicy, nieporozumień, niepewności i niepotrzebnych naprężeń w narodzie polskim. A wszystko przez jedno małe kurwa. Spójrzmy jednak na rodowód tego słowa. Kurwa pochodzi z łaciny od curwa, czyli krzywa. Pierwotnie w języku polskim kurwa oznacza kobietę lekkich obyczajów, czyli po prostu dziwkę. Dziś kurwa stosujemy również i w tym kontekście, ale mnogość innych znaczeń przykrywa całkowicie to jedno. Można z powodzeniem stwierdzić, że kurwa jest najczęściej używanym przez Polaków słowem. Dziwi jednak jedno. Dlaczego słowo to nie jest używane publicznie? Nie liczyć filmów typu Psy, gdzie aktorzy prześcigają się w rzucaniu kurwami. Praktycznie nie słyszymy, aby politycy czy dziennikarze wplatali w swe zdania zgrabne kurwy. Pomyślmy, o ile piękniej wyglądałaby prognoza pogody wygłoszona w następujący sposób. Na zachodzie zachmurzenie będzie kurwa umiarkowane, wiatr raczej kurwa silny, temperatura maksymalna około dwóch stopni Celsjusza, a więc kurewsko zimno kurwa będzie. Ogólnie to kurwa jesień idzie.